Dzień dobry Państwu. Trwa jedna z największych piłkarskich imprez na świecie, czyli Mistrzostwa Europy, które są rozgrywane w aż jedenastu państwach. Wczorajsze wydarzenia naprawdę zmieniły football o sto osiemdziesiąt stopni. Christian Eriksen, czyli reprezentant Danii, piłkarz Interu Mediolan, który zadebiutował w kadrze w dwa tysiące dziesiątym roku w przegranym meczu jeden do dwóch z Austrią, nagle samoczynnie upadł na murawę, bez żadnego kontaktu z zawodnikiem drużyny przeciwnej, stracił przytomność i wydawało się, że, że z tego boiska może już nie powstać. Rzeczywiście nie powstał, aż musiano go e, znieść na noszach. I dzisiaj sobie porozmawiamy między innymi o Christianie Eriksenie, e, o jego wczorajszym przypadku oraz o jutrzejszym, a właściwie dla Was dzisiejszym meczu reprezentacji Polski, która stoczy ten mecz z, ze Słowacją i będzie to mecz e, otwarcia, przynajmniej dla Polaków, Mistrzostw e, Europy. Więc może przejdźmy do, do pierwszego punktu, czyli do, do piłkarza znakomitego Christiana Eriksena. Jest dzisiaj ze mną gość, który naprawdę, jak niewiele osób, może długo godzinami opowiadać o piłce nożnej. Sam, sam spędził wiele godzin na boisku, grał w drużynach amatorskich. Jest dzisiaj ze mną Dawid. I e, postawimy go przed kilkoma pita- pytaniami, które, które pojawiły się w kuluarach wokół tego meczu. Przejdźmy może do pierwszego pytania. Tutaj sobie przygotowałem na karteczce. E, wszystkich w tak momencie nagrywania e, nie będę z pamięci przytaczał. E, przejdźmy do pierwszego pytania. Jakie są szanse, że Christian Eriksen, który od pierwszej minuty spotkania między Finlandią a Danią uczestniczył w grze, będzie mógł po kilku miesiącach przerwy powrócić do grania na boisku i znów grać dla Interu, o ile jego kontrakt zostanie przedłużony? Twoje zdanie na temat piłkarza i o wczorajszym wydarzeniu.
Więc tak, wydaje mi się, że tak naprawdę ciężko ocenić, bo to jest dopiero pierwszy dzień po, po tym tak naprawdę koszmarze dla, dla duńskich kibiców, jak i, jak i piłkarzy, no i całego piłkarskiego świata. I ciężko stwierdzić, czy, czy będzie w stanie wrócić. Jakbym miał przypuszczać, to, to wydaje mi się, że, że no nie, nie, nie będzie zawodnikiem podstawowym Interu Mediolan. Bardzo możliwe, że, że nie, nie wróci na przyszły sezon.
A kto wie, czy, czy nie może, by, może być tak, że już nie zobaczymy go w koszulce włoskiego, włoskiej drużyny mistrza, mistrza Serie A. Bo bardzo możliwe, że w, że w przyszłym sezonie albo w następnym jeszcze w, odejdzie do, do M L S, jeśli, jeśli będzie w stanie w ogóle.
Mhm. Tutaj sobie zaznaczyłem, że zagrał w dwudziestu sześciu meczach Serie A i te mecze nie zawsze rozpoczynał w pierwszym składzie z ławki rezerwowych. Jak, jako ekspert <laughs> od wielu lat śledzący piłkę nożną, mógłbyś powiedzieć, czy ten piłkarz już zmierzał do, do końca swojej kariery piłkarskiej, czy, czy miał chwilowo taki słabszy moment?
To znaczy, no wydaje mi się, że, że to już, to już było powoli stąpał małymi krokami ku swojemu schyłku kariery. W, w naj, najlepsze tak naprawdę lata miał w Tottenhamie Christian i, i wydaje mi się, że, że przechodząc do, do Interu to już, to już była, to już był taki krok bliżej temu, żeby, żeby zarobić więcej pieniędzy i, i pomóc tak naprawdę. Był tak, taką pomocą dla, dla drużyny włoskiej, bo potrzebowali takiego lidera pomocy, jakim był Christian Eriksen.
E, rozumiem. Przejdźmy może do kolejnego pytania, bo wokół meczu naprawdę narosło wiele legend i e, wielu ekspertów sprzeczało się <laughs> wzajemnie między sobą, czy mecz powinien zostać rozegrany w terminie, czyli, czyli piłkarze po kilkunastu minutach, kilkudziesięciu minutach przerwy, po, po tym całym incydencie, po wypadku Eriksena, czy mieli wejść na boisko twoim zdaniem, że, że to było właściwe, że rozpoczęli pierwszą połowę? Po pierwsze, między pierwszą a drugą połową były, było pięć minut przerwy, zawodnicy wyszli na drugą połowę. Do, do, do czego zmierzam? Czy twoim zdaniem między ekspertami był, ustalmy, że był gruba, gruby podział. Twoim zdaniem zawodnicy powinni wyjść tego samego dnia po kilkunastu minutach, od, po kilkudziesięciu minutach od zdarzenia? Czy ten mecz powinien zostać przełożony na, na przykład na dzisiaj, na dzisiaj na godzinę dwunastą, bo ze stron UEFA podobno były takie propozycje, że gdy stan Eriksena byłby katastrofalny wręcz, że ten mecz mógłby się być przełożony na godzinę dwunastą. Za którą z tych opcji byłbyś, stanąłbyś i oddałbyś swój głos? Jako...
Wydaje mi się, że, że to jest ciężka sytuacja do, do ocenienia, jak i do podjęcia decyzji. Sama UEFA miała tak naprawdę dosłownie chwilę na podjęcie tej ostatecznej decyzji, co zrobić z tym meczem. Według mnie była to chyba no, naj, najlepsza decyzja jak, jak dla mnie, bo no, tak naprawdę pomyśleć, co, co teraz zrobić z kibicami, którzy, którzy przyszli na stadion i, i teraz w dodatku do tego mecz już trwał tak naprawdę połowę i jak to miałoby wyglądać, że przy, kibice przychodzą na następny dzień, żeby oglądać drugą połowę tylko te czterdzieści pięć minut? Nie wiem, wydaje mi się, że, że to by było trochę bez sensu.
Mhm.
Ciężka, ciężka sytuacja, bo to jednak chodziło o życie, o życie zawodnika i, i wydaje mi się, że jak dla mnie to była najlepsza decyzja do podjęcia. W dodatku do tego, w dodatku do tego, że, że ten terminarz y, tego Euro jest, jest bardzo napięty, dokładnie.
Jeszcze jedno. Jest bardzo napięty. Jeszcze jedno pytanie na temat Danii. Pomówmy sobie chwilkę o wspaniałej interwencji Simona Kjæra i Kaspra Schmeichela, którzy błyskawicznie zareagowali jak, jak na prawdziwych ratowników medycznych i piłkarzy, którzy mają pojęcie i z tych szkoleń, które są cyklicznie przeprowadzane, wyciągają jakąś, jakąś naukę, że, że tak błyskawicznie zareagowali i, i szybko, szybko zorganizowali cały ten szpaler, złączyli się razem i otoczyli Christiana, żeby kamery nie mogły bezpośrednio dotrzeć do jego sylwetki. I, i stąd pytanie, tak troszeczkę je obudowałem. Będzie jedno pytanie złożone z dwóch, z dwóch takich rzeczy. Czy Kjæra i Schmeichela byś w jakiś sposób specjalnie nagrodził, że przyznałbyś mu nagrodę Fair Play od UEFA, albo, albo z Fair Play turnieju? A drugie pytanie o, o samą realizację turnieju, że jak oceniasz sposób realizowania, że, że ta kamera była specjalnie przybliżana na zawodnika? I to, to, to już tak przechodząc z tego tematu.
Wydaje mi się, że Simon Kjær tak naprawdę zachował się, w, on pełni ogólnie rolę kapitana w, w drużynie duńskiej i, i tak naprawdę pokazał, że, że zasługuje na, na, na noszenie tej opaski. Natomiast Schmeichel to jest tak naprawdę bramkarz. Bramkarz jest tak jakby drugi, drugim kapitanem, bo to jest osoba, która, która zarządza też dru- każdą drużyną i ma taką rolę lidera. No ja widząc widok, kiedy Kiedy żona Christian Eriksen i oni obaj pocieszali ją, to aż, aż miałem ciarki widząc, widząc ten widok. Ale, ale nie uważam, że, że powinni dostać, dostać jakąś nagrodę za, za to.
Mhm. Po prostu tak, tak trzeba było się zachować. Ktoś, ktoś upada na ziemię, wymaga pierwszy.
Tak, dokładnie. To, to było tak naprawdę ludzkie, ludzkie zachowanie.
Mhm. I też
Wydaje mi się, że zachowali się tak naprawdę no, fantastycznie.
i tak, tak można po, przy tym temacie podejść, że, że, że tak przy, przy momencie ratowania ludzkiego życia tak trzeba się zachować. A już kończąc ten temat Danii, te, ta sytuacja.
A tym, a tym bardziej, tym bardziej wydaje mi się, że, że oni sami, ci zawodnicy, nie chcieliby czegoś takiego przyjąć, takiej nagrody.
Jesz, jeszcze jedna rzecz, która mi się przypomniała teraz, że, że przy, przy takiej rzeczy jednak warto zwrócić uwagę, żeby ten system badań cyklicznych, bo grałeś, ja, ja też grałem w drużynach młodzieżowych lokalnego klubu i, i te badania wyglądają w taki sposób, że daje się książeczkę do podpisania lekarzowi i nie ma się styczności z lekarzem.
Wiedząc.
Tak samo w wielu zakładach pracy pracownicy też dają, płaci się lekarzowi, żeby podpisał, że jest osoba zdolna do pracy. Nie uważasz, że, że ludzie tak ogólnie na świecie powinni po tej sytuacji zacząć tak regularniej badać się, żeby, żeby tak zadbać o swoje zdrowie? Też tak uważasz?
Yy, to znaczy ja jestem akurat yy, przypadkiem człowieka, który, yy, który lubi się badać, w sensie bo, yy, lubi mieć pewność, że, że wszystko jest okej z jego organizmem.
No to ty, tylko nagrodzić brawami. Napiszcie w komentarzach, że tak trzymaj. <laughs>
A mo- mogę tak wiedzieć z ciekawości, w jakim klubie młodzieżowym grałeś?
W jakim klubie? W moim ukochanym klubie, nieukochanym przez pewnych członków Błękitni Korytów. <laughs>
Aha, tak, ko- kojarzę, kojarzę.
Do... <laughs> Dobrze, przejdźmy do drugiego. Yy, ostatnie dwa pytania. Yy, jak, jak oceniasz formułę Euro, yy, że jest rozgrywana w jedenastu krajach? Jesteś przeciw temu, czy, czy jesteś za, żeby, żeby było, było to po prostu tak porozrzucane po całej Europie? Yy, dwa zdanka na ten temat.
No zdecydowanie nie, nie podoba mi się ta formuła. E, nie czuję nawet klimatów e, samych mistrzostw prze, przez tą formułę. E, wydaje mi się, że, że tak naprawdę w, e, jeśli mistrzostwa, czy to Europy, czy, czy świata są rozgrywane w jednym kraju, to, to czuje się właśnie ten klimat piłkarskich, piłkarskich e,
Mm, mm.
Piłkarskich mistrzostw. <laughs>
Piłkarskich mistrzostw, dokładnie.
I ostatnie pytanie w dzisiejszej rozmowie. Jaki wynik jutro? <laughs> Jaki wynik reprezentacji Polski i yy, jakim składem? Możesz, możesz w sumie w skrócie opowiedzieć.
E, może zacznę od składu. No to wiadomo, że, że w bramce numerem jeden to, to jest, jest Szczęsny.
Nieprawda?
Od prawej, od prawej strony, yy, przepraszam, wydaje mi się, że w, yy, będzie formacja z trójką obrońców. Yy, dlatego będzie to Bednarek, Glik i Piątkowski. Od prawej strony wyżej Bereszyński, w środku pola Krychowiak, Moder, Klich, na lewej Rybus, w przodu na środkowym pomocniku ofensywnym Zieliński, a przed nim Lewandowski.
<laughs> A, takim ustawieniem yy, z jednym napastnikiem. Mi yy,
Choć, choć wiadomo, wiadomo, że, że Paulo Sousa jest, jest trenerem nieprzewidywalnym.
słynie, że, że, że ten skład tak naprawdę to są, to jest pierwszy mecz, pierwszy turniej większy reprezentacji Polski, w którym tego składu po prostu nie można wytypować, bo za chwilę może do nas przyjść informacja jutro, godzinę przed meczem, że w pierwszym składzie zaczyna Przemysław Frankowski albo Kacper Kozłowski, więc to tak tylko mniej więcej orientacyjnie.
I może
Być może z, z proponowanej jedenastki Dawida znajdzie się dziewięciu albo nawet z całą jedenastką trafi. Jutro się o tym, o tym przekonamy. A może ja zacznę od wyniku, zaraz ci oddam głos. Jutro, według mojego skromnego zdania, wreszcie reprezentacja będzie przynajmniej w pewnym stopniu zgrana. I jutro ogrywamy Słowaków dwa do zera lub trzy do jednego. Ostatnie bramki, jedna bramka padnie między osiemdziesiątą piątą a dziewięćdziesiątą minutą spotkania i jedną bramkę dołoży do dorobku reprezentacji Polski na turnieju Robert Lewandowski. A twoim zdaniem?
no dla mnie, dla mnie to może być wynik jeden zero, jeden zero, maksymalnie dwa zero. Więcej niż dwie bramki raczej nie strzelimy. Jestem tego zdania.
A...
W ogóle wydaje mi się, że, że cała przygoda z Euro dwa tysiące dwadzieścia, jeśli chodzi o reprezentację Polski, to, to będzie, no, no nie będzie, nie będzie dobrych wspomnień z tą, z tymi rozgrywkami.
Usłysz- posłuchaliście naszych opinii, czas na wasze opinie w komentarzach. Dziękuję wam bardzo serdecznie za udział. Do usłyszenia w kolejnym Studio Euro.